Cześć i witaj na kanale Świat Ludzkich Historii. Zanim zaczniesz, naciśnij przycisk Lubię to i zasubskrybuj, abyśmy mogli kontynuować tworzenie takich historii. Zaczynajmy! W biurowcu korporacji Syntrex panował poranny zgiełk. Pracownicy spieszyli się na spotkania, sekretarki w pośpiechu układały dokumenty, a nowy CEO, Adrian Kolski, przechadzał się korytarzem z telefonem przy uchu. Był młody, ambitny i bezwzględny, uważał, że sukces wymaga eliminacji wszystkiego, co uznawał za zbędne. Jego wzrok padł na starszego mężczyznę w roboczym kombinezonie, który mył podłogę. Był to Wojciech Wojtek Mazur, skromny woźny, którego większość pracowników ledwo zauważała. Codziennie zjawiał się wcześnie rano i pracował do późnych godzin wieczornych. Zawsze cichy, zawsze sumienny. Kolski podszedł bliżej i skrzyżował ramiona. Panie Mazur, jakim cudem podłoga nadal śliska? Zapytał ostrym tonem. Wojtek spojrzał na niego spokojnie, lecz nie odpowiedział od razu. Ukończył przecieranie ostatniego fragmentu podłogi, po czym podniósł wzrok. Używam odpowiedniego środka. Potrzeba chwili, by wysechł. Adrian prychnął. To się nie nadaje. Nie możemy mieć takich opóźnień. Wie pan co? Proszę odebrać w kadrach swoje dokumenty. Jest pan zwolniony. Kilka osób stojących w pobliżu spojrzało z niedowierzaniem. Wojtek uniósł brew, ale nie wyglądał na zaskoczonego. Rozumiem, powiedział spokojnie, po czym zdjął rękawice i odszedł w kierunku wyjścia. Adrian wrócił do rozmowy telefonicznej, nie przejmując się losem mężczyzny. Nie miał pojęcia, że właśnie popełnił ogromny błąd. Wojciech Mazur opuścił biurowiec Syntrexu z kamienną twarzą. Nie przyspieszył kroku, nie oglądał się za siebie. Nie było w nim ani gniewu, ani żalu. Był przyzwyczajony do nieoczekiwanych zmian. Był człowiekiem, który potrafił dostosować się do każdej sytuacji i to właśnie zamierzał zrobić. Zanim wrócił do domu, zrobił krótką rundkę po mieście. Wszedł do starej, mało znanej kawiarni, gdzie właściciel, siwiejący mężczyzna w skórzanej kurtce, skinął mu głową i bez słowa podał mu czarną kawę. Coś się stało? Zapytał, siadając naprzeciwko. Wojtek upił łyk i odłożył filiżankę. Można powiedzieć, że mam teraz więcej wolnego czasu. Mężczyzna prychnął. Ktoś cię zwolnił. Wojtek uśmiechnął się lekko. Młody, ambitny prezes. Nie podobało mu się tempo mojej pracy. Idiota. Możliwe. Ale to nieistotne. Wojtek oparł się na krześle. Powiedz mi lepiej, czy wciąż masz kontakt z dawnymi znajomymi? Jego rozmówca zmarszczył brwi. To zależy, co masz na myśli. Wojtek skinął głową i wyciągnął z kieszeni starą zapalniczkę. Obrócił ją w palcach. Był to gest, który znało niewielu ludzi. Gest, który oznaczał jedno: coś się zaczyna. Tymczasem w Syntrexie.
Adrian Kolski czuł się spełniony. Dzień rozpoczął się doskonale, pozbył się kolejnego zbędnego elementu w swojej firmie. Od kiedy przejął stery, jego priorytetem była wydajność, a nie sentymenty. Nie miał czasu na pracowników, którzy nie dostosowali się do jego tempa. Nie wiedział jednak, że wkrótce jego życie miało się zamienić w koszmar. Tego samego wieczora, gdy opuścił biurowiec, ochroniarz zgłosił dziwne zakłócenia w systemie kamer. Na nagraniach widoczna była sylwetka mężczyzny w kapturze, który przechadzał się po parkingu, lecz każda próba zbliżenia obrazu kończyła się zakłóceniami. To pewnie jakiś wandal, machnął ręką Adrian, gdy zgłoszono mu ten incydent. Zwiększcie patrol i to tyle. Następnego ranka, kiedy Adrian wszedł do swojego biura, na jego biurku leżała kartka. Nic więcej, żadnych znaków włamania, żadnych śladów obecności intruza. Tylko jedna kartka papieru, na której znajdowało się jedno zdanie. Zanim coś wyrzucisz, upewnij się, że wiesz, co to było. Kolski poczuł nagły chłód. Rozejrzał się wokół, ale nic się nie zmieniło. Wziął głęboki oddech i zmarszczył brwi. Kto to tu zostawił? Zapytał asystentkę, ale ta tylko pokręciła głową. Próbował zignorować ten incydent. Skupił się na pracy, na telefonach, na spotkaniach. Ale przez resztę dnia czuł, jakby ktoś go obserwował. Nie miał pojęcia, że to dopiero początek. Adrian Kolski nigdy nie należał do ludzi przesądnych, ale od kilku dni czuł się nieswojo. Odkąd znalazł tajemniczą kartkę w swoim biurze, miał wrażenie, że coś jest nie tak. Zwiększył ochronę, kazał zainstalować dodatkowe kamery, a nawet poprosił osobistego asystenta, by sprawdził listę pracowników i byłych pracowników pod kątem podejrzanych osób. Nic jednak nie wskazywało na to, by ktoś miał motyw, by mu grozić. Aż do tej nocy. Było dobrze po północy, gdy Adrian wracał do domu. Mieszkał w luksusowym apartamencie na 18. piętrze jednego z najwyższych budynków w mieście. Gdy podjechał pod garaż, zauważył coś, co natychmiast wzbudziło jego niepokój. Brama wjazdowa była lekko uchylona. Niemożliwe. Mruknął do siebie i sięgnął po telefon. Nagle światła w garażu zamrugały, po czym całkowicie zgasły. Wtedy go zobaczył. W ciemności stał mężczyzna, wysoki, wyprostowany, ubrany w ciemny płaszcz. Twarz była ledwie widoczna w półmroku, ale Adrian od razu rozpoznał ten spokój, tę pewność siebie. To był Wojciech Mazur. Co ty tu robisz? Warknął Adrian, próbując ukryć drżenie w głosie. Nie masz prawa tu być. Wojtek zrobił krok naprzód. Masz wrogów, panie Kolski. Zapytał spokojnie. Co to za pytanie?
Oczywiście, że nie. Wojtek uniósł brew, jakby Adrian właśnie powiedział coś wyjątkowo głupiego. To ciekawe, powiedział, przechadzając się wolnym krokiem wokół niego. Bo wygląda na to, że ktoś chce cię nastraszyć. Adrian poczuł, jak pot spływa mu po karku. To ty mi grozisz. Nie. Wojtek zatrzymał się. Gdybym chciał ci zagrozić, już byś o tym wiedział. Adrian zacisnął pięści. Czego chcesz? Chcę, żebyś wiedział, kim jestem. Wojtek wyciągnął z kieszeni mały przedmiot i rzucił go pod nogi Adriana. Była to stara, wojskowa naszywka z wyraźnym symbolem polskich sił specjalnych. Adrian spojrzał na nią i poczuł, jak serce wali mu w piersi. Ty byłeś żołnierzem. Wojtek uśmiechnął się lekko. Nie żołnierzem. Operatorem. GROM. Formoza. Wykonywałem misje, o których ludzie tacy jak ty nawet nie mają pojęcia. Adrian cofnął się o krok. Dlaczego? Dlaczego pracowałeś jako woźny? Bo chciałem spokoju. Ale ty postanowiłeś to zmienić. Zapanowała cisza. Adrian wiedział, że nie ma do czynienia z kimś zwykłym. Posłuchaj, jeśli chcesz pieniędzy. Wojtek westchnął. Pieniądze mnie nie interesują, Adrianie. Ale jedno musisz zrozumieć, są ludzie, z którymi lepiej nie zadzierać. Po tych słowach odwrócił się i zniknął w ciemności, zostawiając Adriana z bijącym sercem i dłonią zaciskającą się na wojskowej naszywce. To był moment, w którym Adrian Kolski zrozumiał, że właśnie popełnił największy błąd swojego życia. Adrian Kolski stał w garażu jeszcze dłuższą chwilę, wpatrując się w wojskową naszywkę. Serce waliło mu w piersi, a w głowie huczały myśli. To nie był zwykły woźny. To był ktoś, kto mógłby zniknąć w cieniu i nigdy więcej się nie pojawić, lub sprawić, że to ja zniknę. Gdy w końcu wszedł do swojego apartamentu, nie mógł zasnąć. Całą noc analizował sytuację. Myśli krążyły wokół jednego pytania. Czy on mi groził? Czy to było ostrzeżenie? A może test? Dzień później. Adrian wszedł do biura wcześniej niż zwykle. Jego pierwszą decyzją było polecenie ochronie dokładniejszej kontroli budynku. Przejrzał raporty monitoringu, ale ku jego frustracji nic tam nie było. Żadnego śladu Wojtka w garażu, żadnego dowodu na jego obecność. Czuł narastającą paranoję. Czy to możliwe, że ktoś taki jak Wojtek potrafił obejść wszystkie zabezpieczenia bez śladu? Podczas porannego spotkania nawet nie słuchał swoich menedżerów. Jednym okiem zerkał na telefon, zastanawiając się, czy zadzwonić do kogoś po pomoc. Może prywatny ochroniarz. Może ktoś, kto zajmie się Wojtkiem, zanim on zajmie się nim. Ale potem stało się coś dziwnego.
Pod koniec dnia, gdy Adrian wychodził z biura, zauważył go. Wojtek Mazur siedział na ławce przed budynkiem, tak jakby czekał. Spokojny, opanowany. Kolski poczuł, jak ściska go w żołądku. Przez chwilę zastanawiał się, czy nie wezwać ochrony, ale wiedział, że to bez sensu. Jeśli ten człowiek spędził lata w siłach specjalnych, to nikt w tym budynku nie będzie w stanie go zatrzymać. Wziął głęboki oddech i podszedł bliżej. Co ty chcesz, Mazur? Zapytał, starając się brzmieć pewnie. Wojtek podniósł wzrok i lekko się uśmiechnął. Jak tam sen? Zapytał spokojnie. Adrian zmrużył oczy. O co ci chodzi? O to, że jesteś człowiekiem, który uważa, że może pozbywać się ludzi, jakby byli śmieciami. W twoim świecie liczą się wyniki, pieniądze i pozycja. Ale jest jedna rzecz, której nie rozumiesz. Wojtek wstał i spojrzał Adrianowi prosto w oczy. W pewnym momencie trafiasz na kogoś, kogo nie da się kupić. Kogoś, kto nie zapomina. Adrian z trudem przełknął ślinę. Grozisz mi. Wojtek pokręcił głową. Nie, Adrian. Daję ci szansę. Szansę na co? Wojtek uśmiechnął się lekko. Żebyś zaczął uważać, kogo traktujesz jak śmiecia. Bo nigdy nie wiesz, kim ta osoba była i co może zrobić, kiedy ją rozzłościsz. Po tych słowach Wojtek odwrócił się i odszedł. Nie oglądał się za siebie. Adrian patrzył za nim, z dłońmi drżącymi lekko ze stresu. To nie była groźba. To było ostrzeżenie. I najgorsze było to, że Adrian wiedział, że Wojtek mówił prawdę. Adrian nie mógł przestać myśleć o słowach Wojtka. Mimo że minęły dni, a potem tygodnie, te słowa wciąż brzęczały mu w głowie. Zaczynasz uważać, kogo traktujesz jak śmiecia. W ciągu tych kilku dni zaczął dostrzegać coś, czego wcześniej nie zauważał, jak łatwo ignorował ludzi, traktując ich jako narzędzia do realizacji swoich celów. W swojej pogoni za sukcesem zatracił coś istotnego, szacunek do innych. Postanowił, że nie będzie już tym samym człowiekiem. Zaczął uważać na to, jak traktuje innych. Zrozumiał, że pieniądze, pozycja, wyniki to nie wszystko. Każdy człowiek miał swoją historię, którą warto było poznać, zanim go ocenił. Ale najdziwniejsze było to, że mimo tej zmiany w sobie, nigdy więcej nie spotkał Wojtka. Zniknął, jakby był tylko postacią z jego koszmaru. Żadnych śladów. Żadnego śladu obecności. Kiedy próbował dowiedzieć się czegoś więcej, nie natrafił na żadne informacje. Jakby Wojtek nigdy nie istniał. Mimo to, Adrian czuł, że ten człowiek był prawdziwy. I chociaż nigdy nie dowiedział się, kim naprawdę był, jego słowa pozostały z nim na zawsze. Każdego dnia, kiedy rozmawiał z ludźmi, którzy kiedyś mogliby być dla niego tylko narzędziami do realizacji celów, teraz starał się traktować ich z szacunkiem. A w jego głowie wciąż brzmiało jedno pytanie. Czy to Wojtek był testem, czy ja sam?
Mijały tygodnie, a Adrian Kolski stawał się coraz bardziej świadomy siebie i otaczającego go świata. Czuł, jak zmiany w jego podejściu wpływają na jego życie, choć nie było to łatwe. Wciąż borykał się z niepokojem, który towarzyszył mu od dnia spotkania z Wojtkiem. Co jakiś czas miał wrażenie, że ktoś obserwuje go z ukrycia. Niekiedy przyłapywał siebie na tym, że zastanawia się, czy ktoś w jego otoczeniu nie jest przypadkiem kimś, kogo kiedyś zignorował, a teraz zaczyna dostrzegać, jak wiele dla niego znaczy. Po kilku tygodniach Adrian postanowił zmienić podejście do swojej pracy. Zredukował liczbę spotkań z menedżerami, które nie wnosiły nic wartościowego, a zamiast tego starał się lepiej poznać swoich współpracowników, porozmawiać z nimi o ich obawach, pomysłach i marzeniach. Odpowiedzialność za firmę nie spoczywała już tylko na wynikach finansowych i strategiach rozwoju. Zrozumiał, że sukces zależy również od relacji, które buduje z ludźmi. Był zaskoczony tym, jak bardzo pozytywnie wpłynęło to na atmosferę w biurze. Ludzie zaczęli bardziej otwarcie dzielić się swoimi pomysłami, a na twarzach jego pracowników pojawił się autentyczny uśmiech. W końcu poczuł, że zaczyna budować coś trwałego, nie tylko w sensie materialnym, ale i w relacjach międzyludzkich. Jednak mimo tych zmian, cały czas czuł się dziwnie niepewnie. Jego myśli wracały do Wojtka. Zastanawiał się, czy ten człowiek rzeczywiście był tylko przestroga, czy może miał w sobie coś, co Adrian jeszcze nie dostrzegał. Jego tajemniczość, spokój, pewność siebie, to wszystko wydawało się nadprzyrodzone, jakby Wojtek był kimś, kto wiedział, co może zrobić, by wywrócić świat Adriana do góry nogami. Pewnego wieczoru, wracając do swojego mieszkania, zauważył, że coś jest nie tak. Kiedy wchodził do klatki schodowej, zobaczył na końcu korytarza postać. Był to mężczyzna, ubrany w ciemny płaszcz. Jego sylwetka była znajoma. To niemożliwe, pomyślał Adrian, czując, jak serce zaczyna mu bić szybciej. Podszedł bliżej, a mężczyzna odwrócił się. I wtedy Adrian poczuł, jakby zderzył się ze ścianą. To był Wojtek. Stał tam, jakby nigdy się nie oddalił. Bez słowa patrzył na Adriana, a jego twarz była spokojna, jak zawsze. Wojtek. Adrian nie potrafił wydusić z siebie więcej. Wszystkie emocje, które próbował stłumić przez ostatnie tygodnie, teraz wychodziły na powierzchnię. Czuł, jak adrenalina zaczyna przepływać przez jego żyły. Znowu się spotykamy, Adrianie, odpowiedział Wojtek. Jego głos był spokojny, ale w jego oczach kryła się jakaś nieuchwytna głębia. Myślałeś, że się nie pojawię? Zapytał, jakby rozumiał, co dzieje się w głowie Adriana. Adrian przez chwilę milczał, nie wiedząc, co odpowiedzieć. Wojtek podszedł o krok bliżej. Zastanawiałeś się, co by było, gdybyś wziął te słowa na poważnie, Adrianie? Zapytał cicho, patrząc mu w oczy.
Zawsze są wybory, które podejmujemy, ale nie zawsze jesteśmy świadomi ich konsekwencji. Adrian poczuł, jak coś w jego wnętrzu się zatyka. Wiedział, że nie chodziło tylko o jego podejście do pracy, ale o coś głębszego. O życie, które prowadził. O ludzi, których mijał, traktując ich jak pionki w grze. Kim jesteś? Zapytał nagle, nie mogąc się powstrzymać. Co chcesz osiągnąć? Wojtek uniósł brwi. Niczego nie osiągam, Adrianie, odpowiedział. Moim celem było cię obudzić. I udało mi się. To wystarczy. Zanim Adrian zdążył zareagować, Wojtek odwrócił się i zaczął iść w stronę drzwi wejściowych. Adrian stał tam, zaskoczony, z sercem bijącym w piersi. Nagle poczuł, jakby cała jego rzeczywistość straciła sens. Zrozumiał, że spotkanie z Wojtkiem nie było przypadkowe. To było coś, co miało go zmienić na zawsze. Wciąż nie wiedział, kim był Wojtek naprawdę, może to nie miało znaczenia. Ważne było, że nigdy nie zapomni tego spotkania. Poczuł w sobie nową determinację. Wiedział, że nie wszystko można kontrolować. I choć nie rozumiał do końca, co Wojtek chciał mu przekazać, wiedział jedno. Nie wolno mu już patrzeć na świat tylko przez pryzmat władzy, pieniędzy i wyników. Czasami trzeba zatrzymać się, spojrzeć w oczy drugiemu człowiekowi i zobaczyć, kim naprawdę jest. Z tymi myślami wszedł do swojego mieszkania, zamykając drzwi za sobą. Adrian siedział w ciszy swojego mieszkania, wpatrując się w puste miejsce, gdzie jeszcze chwilę temu stał Wojtek. Wciąż nie mógł uwierzyć, że to wszystko miało miejsce. Słowa, spojrzenie, jego obecność. Wszystko to wydawało się tak rzeczywiste, a jednocześnie jakby należało do innego świata. Do świata, którego Adrian nie rozumiał. Zatrzymał się na chwilę, zastanawiając się, czy to wszystko było tylko wytworem jego wyobraźni. Może to Wojtek był tylko postacią w jego umyśle, kimś, kto miał go obudzić, wstrząsnąć nim, by zaczął dostrzegać rzeczy, które wcześniej ignorował. Może to on sam stworzył tego człowieka, by zmierzyć się ze swoimi własnymi lękami i błędami. Adrian próbował szukać jakichkolwiek dowodów na to, że Wojtek naprawdę istniał. Przeglądał swoje notatki, sprawdzał nagrania z kamer, ale wszystko wydawało się puste, jakby nic się nie wydarzyło. Nie było żadnych śladów, żadnych wskazówek, które potwierdzałyby obecność Wojtka w jego życiu. I choć jego życie zaczęło się zmieniać, a on sam czuł, że stał się kimś innym, nie mógł pozbyć się uczucia, że to spotkanie miało głębszy sens. Wojtek, niezależnie od tego, kim był, pozostawił w nim ślad, który nie mógł zniknąć. Mimo wszystko, wciąż nie wiedział, czy ten człowiek był prawdziwy, czy może jedynie obrazem, który zrodził się w jego umyśle. Może to nie ma znaczenia, pomyślał. Może to, co naprawdę się liczy, to to, co zrobię z tą lekcją.
Adrian zamknął oczy, czując, jak na nowo zaczyna dostrzegać świat wokół siebie. Nie miał już pewności, czy kiedykolwiek dowie się, kim był Wojtek Mazur, ale wiedział jedno: ta tajemnica, nieważne jakiej formy nie przybrała, na zawsze zmieniła jego życie. Nie tylko jego życie, ale także jego jako człowieka, szefa i tego, kto może zmienić życie innych na lepsze. I to była jedyna prawda, którą potrafił zaakceptować. Od tego czasu od razu zaczął patrzeć na swoich pracowników z większym szacunkiem, w tym woźnych, i zdobył nową definicję słowa sukces. Sukces to jest to, co czuje się wewnątrz, a nie tylko to, co jest materialne i to, czego można dotknąć. Pierwszą zmianą, jaką wprowadził, było zorganizowanie spotkania z całym zespołem, ale tym razem nie po to, by omawiać wyniki finansowe czy wyznaczać nowe cele. Chcę usłyszeć wasze pomysły, powiedział, patrząc na zgromadzonych. Nie tylko na temat pracy, ale też tego, co możemy zrobić, by to miejsce było lepsze. Zapanowała cisza. Ludzie wymienili niepewne spojrzenia, jakby nie byli pewni, czy to pułapka, czy może rzeczywiście ich szef się zmienił. Może, odezwała się w końcu Kasia z działu administracji. Moglibyśmy wprowadzić elastyczne godziny pracy. Niektórzy mają dzieci i trudno im godzić życie prywatne z obowiązkami. Adrian skinął głową, notując coś w swoim notesie. To dobry pomysł. Zastanowimy się, jak to wdrożyć. Coś jeszcze. Z minuty na minutę atmosfera się rozluźniała, a kolejne osoby zaczęły dzielić się swoimi spostrzeżeniami. Po raz pierwszy od dawna Adrian poczuł, że naprawdę słucha i że to, co robi, ma sens. Po spotkaniu podszedł do niego starszy woźny, pan Stefan. Powiem panu coś, szefie. Pracuję tu od lat i nigdy nie widziałem, żeby ktoś na górze pytał ludzi o zdanie. To coś nowego. Adrian uśmiechnął się lekko. Czasami trzeba spotkać kogoś, kto pokaże nam, że najwyższa pora coś zmienić. Wiedział, że ten nowy etap dopiero się zaczyna i miał w planie jeszcze bardziej rozwijać swój biznes, aby zapewnić ludziom jak najlepsze samopoczucie w pracy.